W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus nie przebiera w słowach. Słyszymy głupcy, ślepi, obłudnicy. I nie wiem, czy się zastanowiliście tak naprawdę, do kogo są te słowa skierowane, do kogo to tak mocne upomnienie kieruje Jezus. I oczywiście wpierw możemy pomyśleć o faryzeuszach i uczonych w piśmie, dlatego że też w taki sposób Pan Jezus dzisiaj w Ewangelii się kieruje to słowo. Natomiast tak naprawdę jest ta Ewangelia skierowana do każdego z nas, który w jakiś sposób zbliża się do Jezusa, do Boga i ma możliwość taką, że w którymś momencie popadnie w pychę, wygodę, takie samozadowolenie, że ja to jestem już taki całkiem niezły chrześcijanin, chodzę czasem do spowiedzi, na mszę chodzę, też pacierz odmawiam. A może nawet jesteś bardziej zaangażowanym katolikiem, może tak naprawdę bardzo szczerze się modlisz i przedłużasz tą modlitwę i często myślisz o Panu Bogu i starasz się być dobry. To nawet wtedy może ci się zdarzyć, że w którymś momencie zaczniesz czuć się lepiej od drugiej osoby, która może gorzej się zachowuje, która się nie modli. I to jest takie upomnienie, które Jezus bardzo mocno wręcz zaznacza, żebyśmy się opamiętali. Że tak naprawdę to, że jesteśmy w drodze do Jezusa, to my idziemy jako bracia, jako rodzina właściwie ku Niemu i mamy sobie nawzajem pomagać. A cóż Jezus mówi? Jezus mówi, że można przysłaniać sobą właśnie Jego, przysłaniać sobą Boga, że niby my chcemy bardzo często pokazać coś o Jezusie, powiedzieć innym i to jest taka nasza misja. I ta misja jest ważniejsza od tego drugiego człowieka. Często może nam się też zdarzyć to, że myślimy o tym, co z zewnątrz, że my tacy jesteśmy porządni, tacy niby dobrzy, ale wewnątrz na przykład oceniamy w myślach koleżankę lub kolegę, komuś możemy złorzeczyć, albo tak wkurzamy się strasznie dużo, na przykład na swoich rodziców. I nie ma nic złego we wkurzeniu i w byciu złym, natomiast złym jest to, co my zrobimy z tym wkurzeniem. Czy będziemy je w sobie pielęgnować i kultywować. Rozumiecie? I bardzo fajnym takim ćwiczeniem może być, gdybyście tą Ewangelię przeczytali z takim zamysłem, że w miejscu, gdzie są słowa faryzeusze i uczeni w piśmie, żeby wstawić swoje imię. Nie po to, żeby się zdołować i nie po to, że Jezus bardzo tak chce nas opisać jako głupcy i naprawdę ślepi, ale żeby to nami tak trochę wstrząsnęło, bo ta Ewangelia taka dzisiaj jest. Gdybym to przeczytała w taki sposób: biada ci, Magdo, obłudnico, bo zamykasz Królestwo Niebieskie przed ludźmi, To zupełnie inaczej odczytam to Pismo Święte, niż będę tam myśleć, o, jacy ci faryzeusze byli tacy rzeczywiście chyba źli, jak Jezus o nich tak mówi. Spróbujcie. Myślę, że to może wam dużo powiedzieć. Ale chciałabym też zwrócić taką uwagę dalej w Ewangelii. Jest jak gdyby troszkę wytłumaczenie dzisiejszej, że zobaczcie, tu jest też o tym zakładaniu się jak gdyby, o czy to jest złoto, czy to jest ołtarz, że my bardzo często w życiu spieramy się o coś, nawet też dobre, zakładamy coś i jak gdyby samo to wydarzenie jest dla nas ważniejsze niż tak naprawdę dojście do prawdy. Sama ta kłótnia potrafi być ważniejsza, jak gdyby przysłania nam tego drugiego człowieka, którego mamy przed sobą i z którym tak naprawdę no, chcemy się dogadać, tak? Więc zobaczcie, dalej w Piśmie Świętym jest wytłumaczenie, że Jezus mówi do faryzeuszów, że dajecie dziesięcinę, niby jesteście tacy dobrzy, ale zapominacie, co jest ważniejsze: sprawiedliwość, miłosierdzie i wiarę. Dalej, bardzo mocne słowa. Przecedzacie komara, a połykacie wielbłąda, tak? Rozdrabniacie, że ten ktoś to o, on przeklina strasznie, ja tu jestem taki dobry. O, ta się pokłóciła z siostrą, ale ona strasznie źle traktuje tą swoją siostrę. No ja to nie. Czyli takie wybielanie siebie, widzenie u każdego, wiecie, tej igły wokół bliźniego, a nie belki u siebie, tak? Albo na przykład dalej jest też niesamowite słowa, że patrzycie na zewnętrzną stronę kubka lub misy, czyli na to, jaki on jest, kolor, że on jest czysty, ale nie patrzycie, jaki on jest w środku. Widzieliście kiedyś kubek od herbaty, który jest niedomyty? On ma taki wręcz takie zabarwienie, takie rudawo-brązowe. Czasem trudno to nawet domyć. Z zewnątrz wygląda całkiem nieźle ten kubek. I Pan Jezus dzisiaj mnie i ciebie zaprasza do tego, żeby się przyjrzeć sobie naprawdę wewnątrz. Nie po to, żeby siebie potępić, nie po to, żeby jak gdyby siebie pomyśleć, o, ja jestem rzeczywiście taki strasznie zły. Tylko właśnie, żeby spojrzeć w prawdzie na siebie i o to bardzo dbać codziennie. Że to nie tylko z zewnątrz ja jestem chrześcijaninem, tylko ja naprawdę chcę od wewnątrz zaprosić tam Jezusa i od wewnątrz zacząć kwitnąć, od wewnątrz być czystym. I mam nadzieję, że nam się to uda.